Ruszyły dobrze, przyjął Salzburg i poprowadził Bowie, ale stawka galopuje mocno, mocno zgrupowana. Na czele stawki galopuje w tej chwili Bowie. Na drugiej pozycji jest Sopran Poker, mocno idący w cuglu Sopran Poker jest na pierwszej pozycji, ale konie galopują mocno, mocno zgrupowane. Prowadzi Sopran Poker. Na drugim miejscu po zewnętrznej Amorena. Po zewnętrznej również Baritone. Nadal na czele stawki Sopran Poker, Amorena, Bowie, Salzburg, Baritone, Isuzu i Commander Hall. Sopran Poker z niewielką przewagą nad Amoreną. Bowie galopuje na trzeciej pozycji, na czwartej Salzburg, Baritone. Nadal Sopran Poker, Amorena, Bowie, Salzburg, Baritone. A na ostatniej pozycji Commander Hall. Do celownika zostało jeszcze jakieś 1100 metrów, ale na czele stawki niezmiennie galopuje Sopran Poker. Poprawił i ucieka i ma przewagę. Sopran Poker na drugiej pozycji Amorena, ależ ta stawka się mocno rozciągnęła. Sopran Poker ma przewagę, jak powiedziałem, ucieka. Tam poprawił Bowie, Salzburg na trzecie, następny dziura, Baritone, Commander Hall i w odstępie galopuje Isuzu. I za chwilę wyjście na prostą wyprowadza Sopran Poker z przewagą. Czy ją utrzyma do celownika? 450 metrów do celownika. Sopran Poker troszkę zaczyna słabnąć. Na czele stawki Bowie, tam Baritone się włączył i doskonale galopuje. I wysuwa się w tej chwili na drugą pozycję, atakuje pierwszą, ależ walka nieprawdopodobna, 100 metrów do celownika, na czele Baritone i Bowie. Te dwa konie rozegrają wyścig. Baritone, Baritone jest pierwszy, na drugiej pozycji Bowie, na trzeciej Commander Hall, na czwartej Sopran Poker, na piątej Salzburg, na szóstej Amorena.